Witam was widzowie w czwartym już odcinku recenzji gier. W tym odcinku zrecenzuję Gothic trzy, no więc do roboty. Gra została stworzona przez Piranie Bythesa, producentem został Jowood. W grze wcielamy się w bezimiennego, który przybył do Myrtany i zdał sobie sprawę, że król przegrał wojnę z orkami, więc w grze jest pięć frakcji: buntownicy, orkowie, asasyni, gońcy leśni, koczownicy. Osobiście polecam wam buntowników i koczowników, ale teraz coś może o grze. Są w niej trzy krainy: Myrtana, Nordmar, Varant. Z tego co wiem miały być jeszcze dodatkowe dwie krainy, krainy orków i jakieś wyspy. Celem naszej rozgrywki jest odszukanie Xardasa i pięciu artefaktów Adanosa. Kiedy to uczynimy, będziemy mogli wybrać sobie stronę Innosa, Beliara lub Adanosa. W grze są bardzo piękne widoki, dajmy na to wodospady w Silden. Jest też świetna modyfikacja do Gothica trzy, a mianowicie Quest Pack cztery, który dodaje wiele nowych pancerzy, zadań, postaci, hełmów i tak dalej. Może teraz coś o audio. Jest ono świetne, muzyka kiedy wchodzimy do Nordmaru czy kiedy przemierzamy Varant, także w Myrtanie jest bardzo dobra grafika, też stoi na bardzo wysokim poziomie, grywalność jest po prostu wyśmienita, po prostu dla graczy uwielbiających gatunek R P G gra jest obowiązkową pozycją, naprawdę warto wydać te dwadzieścia lub czterdzieści złotych, naprawdę polecam. W grze jest też bardzo dużo lokacji, są zróżnicowane, jest dużo jaskiń, postaci, zadań i tak dalej. Gra naprawdę warta uwagi. Jeszcze coś by tu dodać. H M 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 A tak na pewno na uwagę też zasługuje. Fabuła jest dość dobra i większości graczy się spodoba. Ja wam tu oprócz Redock pokażę wam pustynię, na pewno wam się spodoba. No cóż, ja już myślę, że będę się z wami żegnał. Pora na oceny końcowe i już grafika dziewięć punktów na dziesięć, audio dziesięć punktów na dziesięć, grywalność dziesięć punktów na dziesięć. Może niektórzy z was mnie wyśmieją, ale ja bardzo lubię Gothica i myślę, że zasługuje na te oceny. No cóż, jeszcze wspomnę, że Quest Pack cztery dodaje nowe dźwięki i teksturki potworów i że jest dużo klas postaci w Gothicu trzy, na przykład mag ognia czy paladyn najemnik orków i tak dalej. Jest też dużo rozmaitego oręża, kosturów, mieczy, toporów i tym podobnych rzeczy. Jest też dużo czarów. Mam nadzieję, że zachęciłem was do kupienia tej gry. Zostawiam wam gameplay z Gothica trójeczki i mam nadzieję, że się będzie podobać. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, lajkowania i oczywiście pisania do mnie. W następnym odcinku Gothic dwa do zobaczenia.
Pokazałeś mi. Nadal rządzę.